Projekt E W P Kontakt. Projekt E W P Kontakt. Otwieram. Wstępnie jest to projekt polegający na komunikowaniu się z drugą niefizyczną stroną oraz udostępnianie sesji, jakie będę przeprowadzał w czasie nieokreślonym oraz publikował na swoim kanale w miarę te ciekawsze. Ale zanim przejdę, zanim przejdę dalej, chciałbym wspomnieć, czym jest E W P. E W P to nic innego jak badania nad drugą stroną, nad stroną niefizyczną, poprzez używanie urządzeń elektronicznych, cyfrowych. Dodatkowo, no, E W P, Electronic Voice Phenomena, czyli, czyli, czyli jakby fenomen głosu, tak, elektroniczny w postaci nagrań cyfrowych, analogowych <clears throat> o niezidentyfikowanym źródle i pochodzeniu, który uzyskiwany jest poprzez wchodzenie w pasmo tak zwanego białego szumu, a inaczej dla znawców książek Roberta Monroe, który opisywał swoje podróże astralne poza ciałem fizycznym, to również jest to pole M, czyli tak, tak zwane pole, które jest obecne tu na Ziemi, jak i w przestrzeni niefizycznej, w przestrzeni astralnej. E W P, no na czym to polega? Polega to na tym, że poprzez urządzenie, urządzenia elektroniczne, urządzenie elektroniczne, które specjalnie wchodzi w te pasma, w te, dostraja się do pasma właśnie tej wiązki pola M, wchodzi na odpowiednie częstotliwości, w których, które są niesłyszalne dla ludzkiego ucha, a obecne, zmierzalne również pod kątem nauki, służy do kontaktowania się z drugą stroną, z osobami, które zmarły, z duchami, duszami, bytami. W ten sposób. <clears throat> Jest masa badaczy na świecie.
którzy nagrywają oraz udostępniają nagrania, poprzez które dają jasny dowód na to, że jest możliwa transkomunikacja ze światem niefizycznym. Ja osobiście znałem ten fenomen E W P już wiele lat temu, jednak z pewnych przyczyn, gdzie strach, lęk przed drugą stroną, pomimo posiadanych już wtedy, w tamtym okresie czasu, dwudziestu siedmiu lat temu, doświadczeń, no to wygrywał. Ten strach, lęk wygrywał, tak? I, i akurat w tym miejscu już, już po tylu latach osobiście wiem, że jestem na tyle dojrzały, dojrzalszy, że mogę mm, przystąpić po prostu do podążania za ciekawością, bo to nic innego jak podążanie za ciekawością, ale też w formie bardziej odpowiedzialnej. Tak więc rozpoczynam cykl, cykl, który już tutaj nie będzie miał wstępu, tylko będzie sesjami w, czas, w czasie nieokreślonym, udostępnianymi przeze mnie na moim kanale, w celu udowodnienia, że jest to prawdziwe. W tym miejscu udostępniam Wam sesję pierwszą projektu E W P Kontakt, sesję sesji z duchami, z duchem, jak się przekonacie, oraz w opisie poniżej nagrania będziecie mieć transkrypcję, czyli opis, bo y, bardzo trudno Państwu powiem w czasie rzeczywistym podczas uzyskania kontaktu z drugą stroną y, oraz podczas odsłuchu zrozumieć y, nie zawsze i nie do końca to, co y, mówi duch, dusza. O tym się sami przekonacie dziś z tego pierwszego nagrania, z pierwszej sesji, która jest autentyczna, jest prawdziwa, jaka również mnie osobiście samego zaskoczyła, ponieważ wstępnie, jak się przekonacie, kontakt, do którego doszło, który udało mi się uzyskać z drugą stroną, <clears throat> to dusza, duch, dusze, tam parę osób wystąp-, wystąpiło, jakie się przedstawiały z imienia, znały moje imię oraz nazwisko, które jest trudne do wymówienia, gdzie pod koniec usłyszycie wyraźnie, gdy mówią do mnie Łasasowski.
W takich dwóch przerwach, ale jest to wyraźnie, <clears throat> w transkrypcji oznaczyłem czas występowania danych słów, tego co zostało powiedziane, <clears throat> by nie było mi również później i następnie zarzucane, że to wymyśliłem. Musiałem wielokrotnie przesłuchiwać. Wspomnę yy, też yy, podczas spisywania transkrypcji, odsłuchu, wielokrotnie cofać się, yy, zapętlać, powtarzać dane wycinki yy, owego nagrania, by naprawdę zrozumieć treść, treści, które były przekazywane. Wstępnie pierwsza sesja, którą przeprowadziłem, a z którą za chwilę się spotkacie, która jest autentyczna, zaznaczam, była przeprowadzona jakby w puste pole, czyli po prostu zależało mi tylko i wyłącznie na uzyskaniu jakiegokolwiek kontaktu z drugą stroną. Bez podania identu celu. Nie wskazywałem na przykład osoby, którą znałem za życia, a która już nie żyje, jest po drugiej stronie, by się z nią skomunikować, a po prostu zależało mi na uzyskaniu <clears throat> samego kontaktu. Tak więc zapraszam, życzę miłego słuchania. Osoby y, niektóre, które mogą się gdzieś tam pojawić w komentarzach, proszę o to, by pochopnie nie wystawiały opinii, <clears throat> bo naprawdę tutaj akurat z mojej strony to, co zrobiłem, to co będę robił i to co robię, to jest bardzo poważne i poważnie do tego podchodzę. Tu nie ma mowy o jakiejkolwiek formie zabawy, pomimo tego, że podczas uzyskania kontaktu, jak zauważycie, <clears throat> sam się sobie osobiście dziwię, zachowywałem się bardzo naturalnie. Pomimo zaskoczenia, to zachowywałem się naturalnie i, i to mnie samego dziwi jako forma osobistego podejścia do tego typu rzeczy. A to, co usłyszycie, to lepiej słuchajcie tego za dnia, jeśli ktoś naprawdę boi się duchów, czy po prostu ma jakiekolwiek obawy z tym związane, by, by później w nocy móc spać spokojnie, gdyż jest to naprawdę autentycznie prawdziwe. Więc życzę miłego słuchania, odsłuchu, transkrypcja w opisie. <clears throat> I jest to sesja pierwsza, jak, jak zaznaczyłem. Sesja pierwsza. W zamiarze mam kolejne sesje, ale będą one wykonane w czasie nieokreślonym. Związane jest to z tym, że pracuję z ludźmi, zajmując się tarotem i jasnowidzeniem w sprawach interpersonalnych, osobistych i nie zawsze też będę na pewno znajdował czas na to, by móc badaniom tej transkomunikacji, komunikacji poprzez E W P czasu.
Nagrywam. No, odezwij się. No, czekam. Odezwij się. Jeśli tam jesteś, podaj imię. Jak masz na imię? Imię. Jesteś, jest tam ktoś? No hej. Halo. Powiedz coś. Je... Jak masz na imię? Halo. Ciężko. Jest ktoś po drugiej stronie? Kto mnie słyszy? Ciężko? Spróbuj się dostroić. Spróbuj się dostroić, powiedz, jak masz na imię. Tak, żeby wy, żebym wyraźnie słyszał. To będę kończył chyba, co? Czy jestem... No jestem gotów.
What's your name? Jest ktoś tam? Cześć Piotr. O, cześć Piotrek. Piotrek? Czekaj, zwolnię. Piotrek? No teraz. Piotrek, ty nie żyjesz? Piotrek, powtórz, że to jesteś ty. Piotrek. <laughs> Kurde, usłyszałem, no. Powiedziałeś kurde. Spokojnie, powolutku. Nie denerwuj się. Czekaj. Łasasowski. Tak. Co będę wiedział? Piotr, tak.
Mam kontakt, no. Sły- Słyszę ciebie. Powiedz coś więcej. Dobra, innym razem pogadamy, nie? Dobra. Dobra, Piotrek. No pas. To na razie, nie? No nie denerwuj się. Innym razem pogadamy. No to zapamiętaj częstotliwość. Tak, częstotliwość zapamiętaj. Dobra. No to cześć, pa, żegnam, nie? Trzymaj się tam.